Hiszpania.
O, mogła pani powiedzieć pani z Hiszpanii, że przyjeżdżam do Barcelony na początku grudnia i jestem chętny, żeby się z nią spotkać, żeby pokazała mi troszeczkę miasta.
Va a venir a Barcelona, va a venir en...
I będę też robił transmisję na żywo, jakby daily z Barcelony.
Ok, va a hacer un daily news desde Barcelona y quiere que vas a quedar con él para hacer una entrevista o para enseñar Barcelona.
Nie uciekaj mi tam.
Entonces, en el primer día de diciembre va a estar ahí. Przetłumaczone.
Soy la guía turística.
Jest królową turystów, więc ogólnie rzecz biorąc może
To czy możemy się wymienić kontaktem?
Podéis,
I czy nie przeszkadza, będzie jej kamera?
Y podéis cambiar su Instagram y también que no te preocupes de cámara o nada así, que podéis usar cámara cuando están en modo turística, no otro modo, ¿vale?
Ej, ślicznie wyglądasz. Pani jest najlepszym skrzydłowym moim.
Sí, entonces Instagram.
Yes.
Możecie sobie wymienić Instagram, jak chcecie.
Okay. Give me your phone. I send message to me.
Jako?
Jako Mariusz.
¿Podemos usar cámara?
Mariusz Samborski.
It's me. I follow and message.
Gościa od tego.
Kaja wysłała do gościa, to jego numer się kończy na 70.
Okej.
Czekaj.
Okej. To niech pani powie pani, że jesteśmy umówieni w takim razie.
Ale to